Dzień dobry kochani, witamy w kolejnym filmiku, witamy z ogromnym, ogromnym haulem zakupowym. Mówię wam, że mam tyle rzeczy do pokazywania, że nie wiem, czy wam się wyrobię <laughs> czasowo, nie wiem, jak długi będzie ten film. Um, w sumie co kupiliśmy w Stanach będą dwie części. Dzisiejsza część to jest rzeczy dla siebie, co kupiłam. Niektóre są mm, markowe, niektóre nie. Um, I chciałam wam trochę opowiedzieć też o cenach. Um, I też chciałam wam pokazać, co dostałam na święta, bo w sumie nie pokazywałam to we vlogach. Um, I to są rzeczy, które kupiłam i dla siebie, i też John kupił dla siebie. Um, myślę, że taka fajna mieszanka ciuchowa i tak dalej, i tak dalej. Dobra, może zacznę od tej siatki. Już nawet nie wiem, co tutaj jest. Wiem, że niektóre będą prezenty świąteczne chyba. A pierwsze rzeczy, tak, pierwszy sklep, który zrobiliśmy taką większe zakupy, takie większe zakupy, to jest e, Gap. E, przez to, że jakościowo Gap bardzo mi e, pasuje, um, jeśli chodzi o dżinsy, i John właśnie potrzebował dżinsy. I tutaj on kupił e, dwie pary, czy ja mu w sumie kupiłam, bo ja poszłam sama. Um, takie jaśniejsze, które on akurat dzisiaj ma na sobie, um, i takie ciemniejsze. Koszt tych dżinsy, dżinsów było, e, były ogromne przeceny, też to jest kolejny powód, dlaczego tam zrobiliśmy zakupy. Um, I też dostałam kartę podarunkową uh, na święta od Mikołaja, a to też właśnie dlatego wydaliśmy taką większą tam kwotę. Um, dżinsy kosztują pomiędzy pięćdziesiąt do sześćdziesiąt dolarów. Um, z przecenami e, my zapłaciliśmy za dwie pary pięćdziesiąt, sześćdziesiąt dolarów, tak około. Um, I jakościowo John bardzo, bardzo lubi, jest bardzo zadowolony. Um, I my tam mu kupujemy dżinsy, w sumie co jeździmy, jeździmy do Stanów, to tam mu kupujemy. Um, plus dodatkowo John um, dostał koszulę w kratkę, którą widzieliście już we vlogu, która kosztowało dziesięć dolarów, to jest czterdzieści złotych za sto procent bawełny, naprawdę can't go wrong. Um, I też tą koszulkę dostał, e, kupiłam mu za piętnaście dolarów, troszeczkę więcej, troszeczkę droższa, ale to jest długi rękaw i, i taka też sto procent bawełny um, i trochę cieplejsza niż takie dłuższe koszule, które widzieliśmy tutaj um, w Polsce.
Ja sobie kupiłam w Gapie um, takie joggersy, loungewear bym powiedziała, um, lub sweatpants po angielsku. Um, taki niebieski, a do, na dole mają um, taki tie-dye. Trochę inne, bardzo, bardzo wygodne, bardzo, bardzo mięciutkie. Um, wiem znowu, że można je prać i prać i prać i prać i prać i y, będą w takim dobrym stanie, dlatego um, mi akurat pasuje. Kolejną rzecz, y, którą wczoraj już miałam na sobie, którą naprawdę mi się y, też sprawdziły, są znowu takie spodnie, takie joggersy, a tym razem w gwiazdki. Ja będę je używać jako takie po domu, a może jak muszę gdzieś wyskoczyć, ale naprawdę są takie mięciutkie, jakbyście mogli dotknąć, o, bym bardzo chciała wam po prostu przez ekran e, pokazać, są mięciutkie, fajne. Też kosztowały siedem osiem dolarów, um, dlatego kupione tam. A powiem wam szczerze, że jeśli chodzi o Gap, to też bardzo lubię rzeczy dla Matyldy. Kilka rzeczy kupiłam a, dla małej i kilka rzeczy dla niej w Gapie, um, bo jak są wyprzedaże, to ceny są całkiem spoko. Plus dodatkowo jakość, na przykład piżamy to my pierzemy co trzy cztery dni dla Matyldy i co trzy, i po prostu wyglądają jak nowe. Ona ostatnie piżamy, które dziadkowie kupili, nie wiem, czy pamiętacie, z, te, z bałwanem, to Matylda nosiła ponad rok i po prostu non-stop praliśmy i non-stop super to wyglądało. Um, kilka rzeczy też, y, może tutaj wejdę. Kupiłam jedne z moich ulubionych sklepów, które też um, widzieliście we vlogach, to jest e, Marshalls i Ross. Um, Marshalls i Ross mają takie rzeczy czasami markowe, czy w większości markowe, um, i można kupić e, za bardzo fajne ceny, na przykład buty. Te buty są e, Tommy'ego, Tommy Hilfiger, takie białe Adidasy. Zastanawiałam się, żeby kupić sobie Superstary, ale jak te zau- zauważyłam, to stwierdziłam, że są um, trochę inne niż Superstary, bo teraz wszyscy mają te Superstary. Um, trochę inne, ale ten sam look do właśnie na lato, do biegania, super. Um, I kosztowały dwadzieścia pięć dolarów, to około sto złotych. Um, I no Tommy'ego takie trampki myślę, że ciężko by można było znaleźć za taką cenę, są bardzo wygodne. Białe, wiem, że będą się brudzić tutaj w Warszawie, ale no tak bardzo chciałam właśnie taki rodzaj butów. Um, kolejny sklep, który nam, mi bardzo pasuje, które rzeczy tylko kupiła, kupuję, e, są w wyprzedaży, to jest Lululemon. Um, nie wiem, czy to jest amerykański sklep, czy cokolwiek. Tą bluzę już widzieliście, bo już ją nosiłam w Stanach, um, ale oni jakościowo mają fantastyczne rzeczy na jogę, um, bo ta firma w ogóle ma w większości rzeczy na, na jogę, czy na bieganie, czy cokolwiek, um, ale ich bluzy są też niezniszczalne. Ostatnią bluzę, którą miałam, miałam chyba siedem osiem lat, um, i non-stop ją nosiłam. Um, I tutaj sobie kupiłam taką różową, też na wyprzedaży, to było drogo, bo kosztowała siedemdziesiąt dolarów. To ja wiem, że to jest strasznie drogo na bluzę, um, ale jak mówię, jakościowo fantastycznie, y, ciepła, fajna, wiem, że będę nosić je przez lata. Um, też były inne wyprzedaże, dlatego kupiłam sobie taką czarną koszulę. Bardzo fajnie leży, no teraz trochę mniej <laughs> fajnie, bo mam brzuszek, um, ale myślę, że jak już wrócę do normy, y, to będzie nawet tym bardziej fajna. Um, i jest ciepła i myślałam, że właśnie na jesień, e, zimę i nawet na wiosnę będzie fajna taka czarna, zwykła, wygodna, mięciutka koszula. Um, i to jest e, flannel, to jest taka naprawdę bardzo, bardzo fajna, ciepła. Um, i kupiłam też takie czarne spodnie um, do chodzenia, też takie bardzo wygodne. Już sobie pomyślałam, że po, po ciąży po prostu będę dużo siedziała w domu, będę potrzebowała coś bardziej wygodniejszego, um, i dlatego właśnie tak więcej takich spodni pociążowych, wygodnych kupiłam. E, pamiętam, że z Matyldą codziennie starałam się chodzić około dziesięć kilometrów i też z nową dziecią też będę chciała tak robić. Um, tak tracę nadwagę po ciąży i też e, to mi strasznie pomaga psychicznie, żeby wyjść na świeże powietrze i tak dlatego te spodnie kupiłam, właśnie te trzy pary, żeby móc mieć wygodne, fajne spodnie, um, no, po ciąży. Kolejną bluzkę, którą chciałam Wam pokazać, to są oczywiście paski, bo ja mam syndrom paskowy, bardzo mi się podobał. To jest kupione w T J Maxxie akurat. Um, myślałam, że fajne na walentynki, teraz mogę nosić, bo fajnie na brzuszku wygląda, um, i potem też e, do swetra będę mogła, e, czy do spodni wkładać, bo jest taka fajna, luźna, e, lekki taki sweter, bluza, e, w czerwone paski napisem love. E, bardzo mi się po prostu spodobał ten look, ten feel. Um, i dlatego ją kupiłam. Kolejny sklep, który zawsze robię zakupy, jak jesteśmy w Stanach, to też jest American Eagle. Um, bardzo lubię ich jeansy, bardzo lubię um, ich rzeczy flanelowe. Uh, to też kilka rzeczy od nich takie zobaczycie. Um, pierwszy, to, pierwsza rzecz, co kupiłam, to jest taka ciepłe, ciepła koszula flanelowa, właśnie czarno-biała. Uh, były na mega wyprzedaży, bo były na przecenie. Um, ja wydałam na trzy rzeczy czterdzieści dolarów. Um, jedna z tych rzeczy to jest taka kurtka y, jesienno-wiosenna, taka puchowa, futrowa, e, też cieplutka, też w kratkę czarno-biała.
Czy kremowa bardziej. Um, I już długo szukam takiej fuzzy kurtki, wiecie, uh, i e, dlatego to, tą kupiłam, ten flanel i sukienka pociążowa. O, tu jest. Sukienka pociążowa. Mm. Mówię pociążowa, bo jest taka lekka, myślę, że będzie fajna na e, wiosnę, na lato. Um, I pociążowa przez to, że tutaj ma taki, wiecie, na brzuszku ma e, fajną taką dekorację, że będzie trochę luźniejsza um, i będzie mniej tych fałdek widać. Um, jest bardzo fajna, taka mięciutka, wygodna, myślę, że super sprawa. Mogę e, też pod leginsy ją e, nałożyć z leginsami, myślę, że fajnie będzie wyglądać. Um, no, taka uniwersalna. I też e, po ciąży kupiłam sobie e, sukienkę, która będzie dobra do karmienia. Um, to jest taka w grochy, e, to też w Gapie, ale innego dnia kupiłam. E, kosztowała około trzy, nie mniej, dwadzieścia złotych, dolarów. Um, I to jest taka czarna w groszki. A może zainspirowała mnie Bettina, moja teściowa, bo ona uwielbia groszki. Um, ale myślałam, że fajny, fajny krój, bo tutaj na dole jest um, trochę luźniejsza, jest na guziczki, to jak mówię, super właśnie, jak będę karmić, to taka idealna, fajna sukienka na lato. A propos rzeczy po, pociążowych, po ten, kupiłam sobie dwa staniki takie dla matek karmiących, takie bardziej wygodne. Um, akurat miałam takie staniki z Matyldą, ale mi się strasznie zniszczyły, um, bo często je prałam. E, no i tutaj kupiłam taki czarny i neutralny, to akurat w Targecie kupiłam. Zwykłe, może nie takie piękne, ale wygodne i to jest <laughs> najważniejsze po tym czasie właśnie, jak zaczynam karmić i jak karmię, myślę, że to jest bardzo, bardzo ważne. O, może Wam pokażę kilka rzeczy um, spożywczych, co kupiłam, um, co bardzo nam smakuje. E, Jedną z rzeczy to jest ten sriracha salad dressing. Um, to jest ranch dressing tylko z sosem sriracha, to jest trochę bardziej pikantne. Z Johnem chcieliśmy spróbować, e, to dlatego kupiłam w Stanach. I coś, co mi bardzo, bardzo smakuje, um, smakowało i smakuje, to są takie krakersy Goldfish. Um, bardzo mi smakują, to mam dwa opakowania, takie duże, jedno z myki, jedno z rybkami tylko. Zobaczymy, e, zobaczymy, czy przetrwały w tej podróży, ale myślę, że całkiem spoko. Um, też co kupiłam akurat dla osób e, z pracy, to są M and M'sy z Masłem orzechowym, e, bo to jest dla nich ogromny hit, zawsze się cieszą. Um, I kupiłam kilka przypraw. Uh, Pumpkin Spice, e, co jak wiecie, jak e, chodzicie do Starbucksa, to wiecie, że to są takie dyniowe posmaki. Um, tutaj e, to jest <laughs> bardzo popularne w Stanach i stwierdziłam, że fajnie będzie, e, żeby dodać do różnych e, potraw czy do kawki tutaj. Um, to nie ma daty ważności, to myślę, że długo, długo nam e, to przeżyje, bo to sporo tego jest. Kolejne, które z, ktoś, jedna z youtuberek, którą oglądam ze Stanów, um, ona bardzo lubi Trader Joe's i um, mówiła, że ten Everything But the Bagel Sesame Seasoning Blend, ona to dodaje do tostu, do awokado i mówi, że jest pyszne, to kupiłam dwa takie do spróbowania. Um, no i taki ogólny do mięsa e, też do spróbowania chciałam kupić. Um, I z tego można też robić bardzo dobre vinaigrette. Um, I ona też to polecała, dlatego e, też kupiłam. Mówię wam, influencer marketing działa. Dobra, idziemy dalej z tym, co kupiliśmy. A może jak oglądaliście vlog z Sylwestra, to wiedzieliście, że graliśmy tą grę. Um, gra jest bardzo skomplikowana, ale bardzo fajnie się grało. E, z Johnem będziemy teraz <laughs> też wieczorami spędzać, e, grając tą grę i to było taka prezent dla całej naszej rodziny. Dostałam od um, mojej teściowej, od Bettiny, ten krem. Powiedziała, że jest naprawdę bardzo super. Um, I ona to kupuje w Marshalls, ale powiedziała, że polecam wszystkim. E, to też to mam. Już mówiłam wam, że John zawsze kupuje majtki w, w Stanach. Nie wiem dlaczego. E, to jest takie dziwne, że czasami mamy takie rzeczy, co uwielbiamy kupować w danym kraju. A wiem, że na przykład y, moja mama skórę kupu, kupowała zawsze w Polsce. Um, no, tak po prostu, tak to jest. John kupił sobie nowe buty Adidasa. Um, one kosztowały, były jakieś mega przeceny, pamiętam, um, że tak z dwadzieścia pięć trzydzieści dolarów wydaliśmy na te czarne Adidas, takie fajne do chodzenia. Um, te sobie kupił jeszcze dwie pary. On bardzo butowo, też takie sneakers, Under Armour, um, też o, oryginalnie kosztują około sto dolarów te, te buty, um, ale on zapłacił chyba z czterdzieści za nie, a, i naprawdę bardzo fajne, wygodne, leciutkie. Um, on uwielbia takie sneakers, bo on bardzo lubi być, mieć najwygodniejsze buty na świecie. Um, to wiecie, e, Bardzo się cieszę, że mu się udało. Ja też kupiłam sobie takie różowe pumy do biegania. Um, i za nie zapłaciłam około dwadzieścia pięć dolarów, to jest sto złotych. E, to w sumie dlatego stwierdziłam, dobra, kupię, um, bo znowu fajne do biegania, do chodzenia latem. I dostałam, nie kupiłam, tylko dostałam e, konwersy takie fajne różowe, um, które będę chodzić całe lato. Jak wiecie, uwielbiam konwersy moje białe, e, to biorę non-stop i je noszę non-stop. A to myślę, że to też będzie taki fajny dodatek, super, to będzie super kolor do jeansów. Bardzo mi się spodobały. Um, I jeszcze sobie, bo były mega w sprzedaży, kupiłam sobie takie sandałki, takie czarne, zwykłe, fajne, do sukienki, do jeansów, do krótkich spodenek, będą pasować do wszystkiego. A, i to są Steve Madden i ja zapłaciłam za nie też z dwadzieścia dolarów. Um, I są, tutaj jest skóra, to jest wszystko jest skóra. E, naprawdę bardzo jestem zadowolona z tego zakupu. Uff, um, I do porodu i żeby chodzić po domu kupiłam sobie nowe takie Puma Sliders. Ja bardzo lubię takie e, kapcie. Ale kapcie, bo ja też z nich, e, w nich chodziłam bardzo dużo na Florydzie. Um, o, kolejne jedzenie, które wam nie pokazałam, e, co dostałam akurat, um, bo to jest jedno z moich ulubionych rzeczy do jedzenia. Um, to są Hershey's Popcorn Mix. Tutaj są, jest popcorn, precelki, migdały i czekolada. Um, to jest słodkie, słone, naprawdę bardzo pyszne i też e, kilka tych e, przywiozłam e, też jako prezenty, ale też trochę dla siebie. Jeszcze o, dostałam e, taki krem serum primer, um, który się daje pod makijaż i też e, będę tutaj próbować. Um, i polecała mi Bettina, to też bardzo chętnie skorzystam, dam wam znać, jak to będzie wyglądać. Z Kanady przyleciały skarpetki <laughs> dla mnie i dla Johna z World Wildlife Fund, bo moja siostra mm, chciała wspierać właśnie tą organizację um, i kupiła bardzo ciekawe rzeczy dla Matyldy i dla nowej Gigi. Pokażę wam w kolejnym filmiku, a dla nas my dostaliśmy te super skarpetki. Naprawdę już nie mogę się doczekać, żeby nałożyć, um, szczególnie ten fioletowy. Um, jedne są dla Johna, ale chyba będę mu kraść, bo też są takie fajne, bo z żyrafami. E, dostaliśmy też czapkę, e, <laughs> ja z Kanady, um, to dostaliśmy od, y, od Wojtka i od Bettiny, y, jak byli w, w Kanadzie, powiedzieli, że, że kupili. Ja taką kanadyjską, John taką angielską. A fajne właśnie takie ciepłe ciapeczki, czapeczki, nigdy nie ma tego za dużo w domu. Um, I jeszcze dostałam karty e, Harry Pottera, czy jakby zwykłe karty do grania, ale z tematem Harry Pottera. E, też się przydadzą takimi zimnymi wieczorami E, no wiecie, wieczorami jak będziemy e, dużo mieć do roboty, <laughs> jak z Johnem będziemy chcieli się zrelaksować, to myślę, że te karty będą idealne. Uh, dobra, kochani, chyba wszystko wam pokazałam, co... Tego nie pokazałam. Nie pokazałam wam prezent, który dostałam od Julki. Um, bardzo jej dziękuję, bo długo, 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 długo się zastanawiałam, żeby sobie kupić taką torebkę. To jest torebka Michael Korsa. Um, tam można kupić tą torebkę właśnie w Rossie lub w Marshalls za sto dolarów. Um, te torebki w Polsce są o wiele, wiele, wiele droższe. Um, ja po prostu marzyłam o takiej torebce, chciałam mieć czarną, ta brązowa też była bardzo fajna, ale chciałam mieć taką czarną, fajną. Tutaj można wszystko spakować um, i po prostu uwielbiam, już, już ją non-stop noszę i nie mogę się odłączyć od tej torebki. Um, I bardzo jej dziękuję za ten prezent, bo wiem, że będę miała i używała e, na bardzo długo. O, jeszcze prezenty, które chciałam wam pokazać. Nie, nie pokażę wam każdy, bo każdy jest troszeczkę inny. Um, to jest też kupione w i w T K Maxxie i w Marshalls. Um, to są, nie chcę wam pokazać ceny, bo jak mówię, to są prezenty dla ludzi. Um, to są takie naszyjniki z naturalnymi kamieniami. Jak widzicie, ja tutaj mam jedno. Um, kupiłam różne dla różnych osób, ważnych dla mnie koleżanek, um, dla mojej siostry i dla mamci też kupiłam. Um, długo szukałam właśnie czegoś takiego, um, takie delikatne, ale z tymi naturalnymi, naturalnymi kamieniami, żeby były takie surowe, wiecie. Um, I właśnie znalazłam i pokupowałam a, kilka dla nich, bo myślę, że fantastyczny prezent. No kochani, to wszystko jeśli chodzi o prezenty i zakupy. Widać, że dużo, dużo wydaliśmy. Um, ale jak mówię, dużo było e, z kart podarunkowych, e, też przez cały wyjazd kupowaliśmy. Czasami trochę więcej, czasami trochę mniej. Um, no, jesteśmy bardzo zadowoleni z zakupów um, i teraz robimy taką przerwę zakupową <laughs> chyba przez jakiś czas. Jestem bardzo ciekawa, czy jak wy wyjeżdżacie do danego kraju, co wy kupujecie, czy macie jakiś jeden produkt, czy dwa produkty, co u was się sprawdza, co się nie sprawdza. Dajcie znać koniecznie w komentarzach poniżej lub w zakładce społeczność, jak tutaj się nie da, lub na Instagramie, gdziekolwiek. Dajcie znać, bo naprawdę, naprawdę jestem ciekawa, co wy kupujecie w tych różnych krajach. Um, co u was się sprawdza, czy znacie na przykład Lululemon, czy byliście w Marshalls, czy byliście w Rossie. Naprawdę jestem ciekawa, żebyście mi powiedzieli.
Um, jak ten filmik Wam się podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam Was do zasubskrybowania poniżej. No i zawsze Matylda i ja, i Dzidzia, która będzie już e, za kilka miesięcy, życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Pa!